Dzień dobry, witam serdecznie i zapraszam na kolejny odcinek. Za mną stoi Volkswagen Golf, ale nie byle jaki. Ogólnie Golf to jest auto bardzo popularne, pospolite, można by wręcz powiedzieć, że nudne. Pertyn mówi, że optymalne, ale jedno nie przeczy drugiemu. Chyba że pod maską jest coś interesującego. Wtedy takiego Golfa warto pokazać. Tak jest i w tym odcinku, tak więc zapraszam do oglądania. Na początek jednak kilka słów wstępu. Golfik czwóreczka pojawił się na rynku w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku i był klepany przez jakieś osiem lat. Samochód ten miał przypodobać się klientom, którzy cenili lepsze wykonanie, wyższej jakości materiały, no i ogólnie Volkswagen stwierdził, musimy iść w tym kierunku. Ten samochód musi różnić się znacznie od Golfika trójki. Podobnie było w przypadku Passata, który pojawił się rok wcześniej. B pięć zastąpiła B cztery i tam również można było zauważyć ten przeskok. Pomimo tego silniki, które trafiały do tych samochodów, w większości przypadków były zwykłe i nudne, chociaż jeden dziewięć T D I to jednostka szlachetna i jeździ w wielu egzemplarzach do dzisiaj. My przejdziemy na drugi biegun i zaprezentuję Wam coś, co spodoba się petrolheadom. Jak widzicie na grillu V pięć. Chociaż wiecie co? Tak naprawdę to jest V R pięć. Co to oznacza? Jest to widlasta pięciocylindrówka z blokami cylindrów rozchylonymi względem siebie zaledwie o piętnaście stopni. Tak więc jest to bardzo wąski kąt rozwarcia. Tym samym Volkswagen stwierdził, że zastosuje zaledwie jedną głowicę. Jest to bardzo ciekawe rozwiązanie, jeśli chodzi o dolot, jeśli chodzi o zawory. Jest tutaj naprawdę dużo konstrukcyjnych smaczków. Tutaj odsyłam raczej już do specjalistycznych publikacji na temat tego silnika, ale zaznaczę jeszcze, że ciekawa jest kolejność zapłonów, które odbywają się jeden, dwa, cztery, pięć, trzy, czyli w zasadzie tak dookoła. Silnik blisko spokrewniony z tym, czyli V R sześć, które podejrzewam znacie bardziej. Kolejność zapłonów miał zupełnie inną. jeden, pięć, trzy, sześć, dwa, cztery. jeden, pięć, trzy, sześć, dwa, cztery. Całkowicie inaczej. A dlaczego w ogóle nawiązałem do silnika V R sześć? Gdyż ten V R pięć to jest w zasadzie V R sześć pozbawiona jednego cylindra. V R sześć miał pojemność dwa przecinek osiem litra, czyli jakieś czterysta sześćdziesiąt pięć centymetrów sześciennych na cylinder. I tutaj jest praktycznie tak samo. Pojemność V R pięć to dwa tysiące trzysta dwadzieścia cztery centymetry sześcienne i wydawać by się mogło, że na tym matematyka się kończy, ale jest bardzo drobna różnica. Średnica cylindrów w obu przypadkach jest identyczna, wynosi osiemdziesiąt jeden milimetrów.
V R pięć skok tłoka ma na poziomie dziewięćdziesiąt przecinek dwa milimetra, natomiast V R sześć dziewięćdziesiąt przecinek trzy milimetra. Zostawmy więc może już większego brata w spokoju i zajmijmy się detalami dotyczącymi tej wersji. A więc początkowo w latach od dziewięćdziesiątego siódmego do dwutysięcznego roku pod maskę trafiała jednostka o oznaczeniu A G Z, która dysponowała mocą stu pięćdziesięciu koni, generowała moment obrotowy na poziomie dwustu pięciu niutonometrów. Silnik ten miał dziesięć zaworów, a więc po dwa na cylinder. Zmiany pojawiły się po dwutysięcznym roku do dwa tysiące trzeciego. Silnik był wyposażony w cztery zawory na cylinder, a więc łącznie dwadzieścia zaworów i pojawiły się jeszcze zmienne fazy rozrządu. Jednostka ta nosiła oznaczenie A Q N i prezentowany egzemplarz właśnie ma coś takiego pod maską, gdyż pochodzi z dwa tysiące drugiego roku. Nowszy silnik oferował również większy stopień sprężania. Został on zmieniony z dziesięć przecinek dwa do jednego do dziesięć przecinek osiem do jednego. Dla kontrastu V R sześć miało dziesięć i pół do jednego. Oczywiście, jak to często bywa, każda zmiana wpływa na wzrost mocy. I Golfiki po dwutysięcznym roku z V R pięć pod maską dysponowały mocą na poziomie stu siedemdziesięciu koni mechanicznych, moment obrotowy natomiast to dwieście dwadzieścia niutonometrów. I tutaj taka mała ciekawostka, wcześniej wspomniałem, że V R pięć, V R sześć miały identyczne pojemności cylindrów i mają również identyczne moce generowane z każdego cylindra, a mianowicie trzydzieści cztery konie mechaniczne. Moment obrotowy czterdzieści cztery niutonometry z cylindra w V R pięć kontra czterdzieści pięć niutonometrów z cylindra w V R sześć. Golfik czwórka z tym silnikiem waży tysiąc dwieście trzydzieści dziewięć kilogramów, do pierwszej setki rozpędza się w nieco ponad osiem sekund, a prędkość maksymalna tego bolidu to dwieście dwadzieścia cztery kilometry na godzinę. Średnie spalanie osiem przecinek siedem litra. Jeżeli macie taki wehikuł, dajcie znać, czy to są wartości realne do osiągnięcia. Oficjalny przebieg tego samochodu w tym momencie to sto pięćdziesiąt jeden tysięcy kilometrów. A jeśli już jesteśmy w klimacie mocnych samochodów, spójrzcie na tego Smurfa G T I. Wygląda na to, że kierowcę przerosła jego moc i droga na dyskotekę zakończyła się niepowodzeniem. jeden zero dla Robocopa. Jak widzicie, sprawdzając numer V I N można trafić na ciekawe zapisy dotyczące historii samochodu, włącznie z archiwalnymi przebiegami i uszkodzeniami. Ciekawe tylko, czy naprawiając tego Smurfwagena handlarz założy nowe poduszki, czy zaślepki, narażając życie przyszłego właściciela. Ten problem jednak nie musi Was dotyczyć, jeśli zbadacie przeszłość samochodu, który chcecie kupić. Możecie to zrobić z kolegą mechanikiem w warsztacie samochodowym, czy też online, na przykład na stronie, do której podałem link w opisie pod filmem. A my przechodzimy już do środka, do wnętrza. Zużycie tego fotela jest widoczne najbardziej na siedzisku. Tutaj musiał ktoś czymś zahaczyć, gdyż jest to bardzo nietypowe miejsce. Boczek siedziska wygląda znacznie lepiej, podobnie boczek oparcia. Wiecie co? Ja widziałem G T I-ki, Golfiki piątki, które były znacznie bardziej zużyte. Ten element wystaje i to mocno, jest narażony na zużycie, ale w przypadku tego egzemplarza tutaj pojawiło się tylko delikatne zmechacenie. Tutaj nic nie jest przetarte, no pomijając ten nieszczęsny fragment. Miejsce na lewy łokieć wygląda dobrze, ten materiał jest bardzo cieniutki, tak więc tutaj łatwo o jakieś przetarcia, ale w tym przypadku nic złego tutaj nie widać, ani w tym miejscu, ani wyżej na plastiku. Ogólnie czytając opis ogłoszenia, to jest wersja highline i z tego, co się dowiedziałem, dopłacić można było również do wyższej wersji, do G T I. Dopłata wynosiła osiemset euro, no ale ktoś w tym przypadku zdecydował się na highline. Dodatkowo z automatyczną skrzynią biegów. Rozejrzyjmy się więc po reszcie wnętrza, sprawdźmy, co tutaj jest na pokładzie. Jak widzicie, oryginalne radyjko troszeczkę wystaje. Podejrzewam, że jest to włożone tak na łapu capu, gdyż tutaj był całkiem inny zestaw. Poniżej możecie zauważyć klimatyzację, no identyczne przyciski, pamiętam z Passata B pięć. Co do wyposażenia warto odnotować obecność tempomatu. Przyciski do jego obsługi znajdują się na kierownicy. No i jeżeli już o tej kierownicy mówimy, to tutaj można zauważyć no, takie zużycie wyślizgane. Troszeczkę obrotów ktoś tutaj nakręcił, no ale nie dziwmy się niczemu. Ten samochód ma już prawie dwadzieścia lat. Wyobrażacie sobie dwadzieścia lat kręcenia kierownicą, no to w jakim ona ma być stanie? Znacznie bardziej jednak zużyta jest pokrywka od popielniczki. To jest jakieś podrapane, porysowane, są tu jakieś delikatne uszczerbki, to jest w ogóle jakieś tłuste. No i konstruktor nie przyłożył się do wykonania tego elementu, tutaj nie ma żadnej sprężyny, tutaj trzeba ruszać ręką przez cały zakres ruchu. Jeśli chodzi o jeszcze jeden ciekawy element wyposażenia, o którym warto powiedzieć, jest tutaj również podgrzewanie foteli. Troszeczkę niżej jest miejsce na kubki, wszystko ładnie się wysuwa. Tu oczywiście widzicie, że to radyjko blokuje ten element w tym momencie, ale przynajmniej wszystko działa, z tym, że klapkę musimy zamknąć już sami. Za moment przejdziemy do schowka, ale jeszcze jedna rzecz zwróciła moją uwagę, jeśli chodzi o automatyczną skrzynię biegów. Nie ma tutaj żadnego trybu eko, sport i tak dalej. Nie, ta skrzynia jest po prostu zrobiona w jeden sposób. No i dobrze, wiele osób lubi takie rozwiązania.
Z tym, że jeśli chodzi o manualne przerzucanie biegów, plus jest do przodu, minus do tyłu, czyli zupełnie na odwrót niż wskazywałaby na to intuicja i rozwiązania, które są stosowane w sporcie. No ale co z tym schowkiem? Sprawdźmy, jak wykonał go Volkswagen w Golfie czwartej generacji, ale to tłucze głośno. Schowek jeżeli opada, to nie tłucze, ale przy zamykaniu tłucze i przy otwieraniu ta klamra wydaje strasznie niemiły odgłos. Do prezentowanego samochodu dołączona jest również książka serwisowa. Jak widzicie, pierwszy przegląd miał miejsce po trzech tysiącach kilometrów w dwa tysiące czwartym. Następnie po piętnastu tysiącach w dwa tysiące piątym, po trzydziestu trzech w dwa tysiące ósmym, po czterdziestu czterech w dwa tysiące dziewiątym. Następna strona po pięćdziesięciu czterech tysiącach w dwa tysiące dziesiątym, po osiemdziesięciu ośmiu w dwa tysiące trzynastym, po stu czterech w dwa tysiące piętnastym i ostatni zapis po stu trzydziestu trzech tysiącach w dwa tysiące siedemnastym. Oceniając wnętrze tego auta, warto również wspomnieć o podłokietniku pomiędzy fotelami, który jest regulowany na wysokość. Tutaj znajduje się jeszcze jakiś schowek, ale ta tacka lata, chyba wyskoczyła z zawiasów. Przejdźmy teraz na zewnątrz, powiem Wam o felgach. Na aucie aktualnie są cztery szesnastki z ogumieniem w rozmiarze dwieście pięć na pięćdziesiąt pięć. Wzór dosyć ładny, mi się podobają, a jak jesteśmy już w tym miejscu, powiem Wam jeszcze o jednej ważnej rzeczy. W dwa tysiące osiemnastym roku ten egzemplarz przeszedł duży przegląd, zostały wymienione między innymi amortyzatory oraz przewody hamulcowe. I właśnie od dwa tysiące osiemnastego roku ten samochód nie jeździ, tylko stoi i nabiera na wartości. Tak jest, Golfik czwórka w Niemczech to już klasyk. Kończąc temat wyposażenia tego egzemplarza, dodam jeszcze, że jest tutaj obecny hak. Możecie ciągać sobie przyczepki. Wejdźmy może jeszcze do przedziału dla pasażerów z tyłu. Zobaczmy, jak wygląda ta część samochodu. Tutaj, jak widzicie, szyby są przyciemnione. Czy czeka nas tutaj coś złego, czy jest tu jakieś przetarcie? Jedynie fragment w tym miejscu jest brudny, ale żadnych uszkodzeń, tak jak z przodu na fotelu kierowcy, tutaj nie widzę. Jeśli chodzi o ilość miejsca, przyznam, że jest ok. Nie zahaczam głową sufitu, ale trzeba siedzieć troszeczkę w rozkroku. Niższe osoby, podejrzewam, miałyby znacznie lepiej. Ja w długą trasę nie chciałbym się wybrać siedząc z tyłu. Jeśli chodzi o miejsce za kierownicą, czemu nie? Miejsce dla pasażera również. Kiedyś jeździłem z kolegą na studia, on właśnie miał Golfa czwóreczkę jeden dziewięć szlachetne. Jeździło się całkiem komfortowo. No ale tamten samochód był stosunkowo młody, tak więc nie dziwię się, że w tym przypadku wymieniono amortyzatory po to, aby ten Golfik sprawiał nadal miłe wrażenie, aby prowadził się dobrze, tak jak lata temu.
Przejdźmy może do cen, gdyż no, chciałem pokazać Wam jeszcze bagażnik, ale coś nie mogę otworzyć klapy. W jakiś sposób jest zablokowana ani z kluczyka, ani z pilota, no nie działa. Przedlift kosztował dwadzieścia jeden tysięcy osiemset pięćdziesiąt euro. No wtedy były marki, ale po tamtejszym kursie, przeliczając na euro, tyle właśnie wychodziło. Polift był troszeczkę droższy, dwadzieścia cztery tysiące siedemset piętnaście euro. Wtedy już euraski były. Dopłacić można było jeszcze jakieś dziesięć procent wartości samochodu i otrzymywaliście wtedy napęd na cztery koła. W tym przypadku napędzana jest przednia oś. Cena tego egzemplarza w tym momencie to pięć tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt osiem euro, a więc jakaś jedna piąta początkowej ceny, a nawet i mniej, jeżeli weźmiecie jeszcze pod uwagę inflację. Tak więc dajcie znać, co sądzicie o tym aucie, czy jest to dobry pomysł na zakup, na inwestycję, czy warto kupić takie auto, trzymać je pod kocem, czy nadal jeździlibyście tym pojazdem i cieszylibyście się z V R pięć, której w zasadzie na osiedlu raczej nie ma nikt. Czekam na wasze komentarze, dajcie znać, ja widzę się z wami w następnym odcinku. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!